Cieszy zwycięstwo. Myślę, że to był taki dobry mecz na przetarcie. Bardzo agresywny zespół i myślę, że troszkę też na własne życzenie dopuściliśmy do tego, że graliśmy 45 minut, a nie 40, dużo osobistych przestrzelonych, ale zazwyczaj te pierwsze mecze turnieju takie są i cieszę się, że to przeciągnęliśmy. Wydawało się, że szybko się przystosowaliśmy do tego azjatyckiego stylu, ale trzeba pamiętać właśnie o tym, że te zespoły zawsze grają 40 minut i nie jest nam łatwo. Czasami jest bardzo ciężko znaleźć tak zwane matchupy, bo te zawodniczki są mniej więcej podobnego wzrostu. Każda rzuca za trzy i tak naprawdę dwie, trzy trójki czasami z rzędu powodują to, że one wracają do meczu i się nakręcają. I dzisiaj mieliśmy dokładnie tą samą sytuację. Może to jest śmieszne, ale o Niemkach wiemy dużo, dużo więcej i na pewno będzie teoretycznie wygodniejszy rywal dla nas, tak? To jest europejska koszykówka, koszykówka, którą znamy bardzo dobrze i w której myślę, że będzie nam nawet łatwiej wykorzystać nasze mocne strony.